Cześć! Dzisiaj przeniesiemy się w czasy stosunkowo bliskie, bo mniej niż 100 lat wstecz. 80 lat temu wybuchła najgorsza wojna w historii całej ludzkości, o której przestrzegała nawet sama Maryja w Fatimie. Dlaczego w ogóle do tego doszło? Zapraszam na odcinek Druga wojna światowa od kuchni. Żeby to wszystko zrozumieć, trzeba się cofnąć aż o 100 lat. 11 listopada 1918 roku Polska odzyskała niepodległość po 123 latach. Granice II Rzeczypospolitej określił traktat wersalski, podpisany 28 czerwca 1919 roku. Polsce przyznał on Wielkopolskę dzięki wygranemu powstaniu wielkopolskiemu oraz Pomorze Gdańskie, ale bez Gdańska, które wówczas stało się wolnym miastem gdańskim pod kontrolą Ligi Narodów, a mieszkali tam głównie Niemcy. Na Powiślu, Warmii i Mazurach i Górnym Śląsku w 1920 roku odbyły się plebiscyty, a bezsprzecznie wygrały w nich Niemcy. Prawie nikt nie chciał przynależeć do Polski, bo Polska dopiero co się odrodziła i była słaba, a w razie wojny byłaby to nieciekawa sytuacja. Trochę inaczej było na Śląsku, gdzie miały miejsce trzy powstania śląskie w 1919, 20 i 21 roku. W ich wyniku 1/3 spornego terytorium Górnego Śląska przyznano Polsce. Może niewiele, ale było to tak ważne dla Polski terytorium, jak aktualnie mocny napastnik w Koronie Kielce. Były tam ogromne pokłady węgla kamiennego, który wówczas strasznie pozytywnie wpłynął na polską gospodarkę. Wschodnia granica II Rzeczypospolitej ukształtowała się w wyniku wojny polsko-bolszewickiej. W 1921 roku Polacy podpisali z Rosjanami pokój w Rydze, która obecnie jest stolicą Łotwy. Ten pokój określił wschodnią granicę Polski. No dobra, już wiemy, jak było u nas. W Polsce międzywojennej żyło się dosyć spoko. Ciekawostka, pociągi nigdy się nie spóźniały, a w Krakowie nie było smogu. No raj!
Ale, co było u naszych zachodnich sąsiadów? No, u nich była trochę słabsza sytuacja, bo jak Hitler nie dostał się na Akademię Sztuk Pięknych w Wiedniu, to trochę się wkurzył i wziął się za politykę. Zebrał sobie kolegów i założyli sobie nazistowską partię NSDAP, co po polsku tłumaczy się mniej więcej jako Narodowo-Socjalistyczna Niemiecka Partia Robotników. Sorry, ale nie wypowiem tego po niemiecku. Partię założyli w 1920 roku i przez kolejne lata Hitler tak porządnie wpłynął na społeczeństwo niemieckie, że stał się ulubieńcem obywateli Niemiec, jak Bartosz Kurek kibiców polskiej siatkówki. Podobno był dosyć dobrym mówcą i gdyby potem nikogo nie zaatakował, to powiedziałbym, że nawet świetnym mówcą. Słuchały go miliony. W 1933 został kanclerzem Niemiec. Wówczas to z Niemiec zrobił Rzeszę Niemiecką, a potem nawet Wielkoniemiecką. Uważał, że Niemcy to rasa panów, a Słowianie, w tym Polacy, to rasa podludzi. Zamierzał część z nas wybić, a w części zrobić niewolników. W swojej książce Mein Kampf, której wam zdecydowanie nie polecam, zamieścił informację, że sojusz ze Stalinem jest tylko tymczasowy i potem walnie też na niego. W tym czasie Niemcy na swojej wschodniej granicy zaczęli budować niby autostradę. Przynajmniej tak powiedzieli tym, co ich pilnowali po I wojnie światowej. W obecnym województwie lubuskim zrobili sobie sieć podziemnych fortyfikacji, która ciągnie się przez ponad 100 kilometrów. Ta sieć jest dzisiaj udostępniona do zwiedzania i może niedługo zrobimy wam o niej osobny odcinek. Okej, ale wróćmy do Adolfa. Wobec Polski miał sporo żądań. Zacznijmy sobie od tego, że bardzo chciał zbudować autostradę, tym razem prawdziwą i linię kolejową łączącą Niemcy z Prusami Wschodnimi, a taka musiałaby przechodzić przez Polskę. Ponadto chciał włączyć do Niemiec wolne miasto Gdańsk. Polskie władze odmówiły, a wszelkie próby pertraktacji z nim kończyły się jak dialog z Adasiem.
No? Zamknij się, żulu! Ale o co ci chodzi? Chodzi mi o to, żeby była wódka na chrzcinach, ty żulu!
W międzyczasie włączył do III Rzeszy Czechy i planował atak na Polskę. Chciał uderzyć na nas już 26 sierpnia 1939 roku, ale zdążyliśmy podpisać sojusz z Wielką Brytanią i Francją. Hitler musiał się odnaleźć w nowej sytuacji i zaplanował szereg prowokacji, które miały mu dać pretekst do ataku na Polskę. Teraz powiem wam o tej, którą Niemcy kompletnie schrzanili. Wieczorem 31 sierpnia 1939 roku niemieccy żołnierze wpadli do radiostacji w Gliwicach. Nie wiedzieli, że 4 kilometry dalej znajduje się druga, gdzie był sprzęt, jakiego potrzebowali. Ale przyszli do tej, a nie innej, w której dzisiaj mieści się muzeum i około 20 nadali komunikat: uwaga, tu Gliwice, radiostacja znajduje się w polskich rękach. Potem sygnał się urwał. Czemu?
Nie wiem.
Dopiero
Idźcie do nich, to wam powiedzą wszystko dokładnie.
Wiem za to, że podłożyli tam trupy w polskich mundurach, którzy mieli im służyć za alibi.
Że to niby Polacy przedarli się przez polsko-niemiecką granicę i napadli na radiostację. Kilka godzin później, o 4:30 rano 1 września, Luftwaffe przeleciało sobie nad Wieluń, miasto w województwie łódzkim, gdzie kończy się Wyżyna Krakowsko-Częstochowska, i z premedytacją je zbombardowali. Bezbronne miasto o 4:30 rano. Trochę później, o 4:45 do wybrzeży Gdańska podpłynął niemiecki pancernik Schleswig-Holstein i ostrzelał polską placówkę obronną na Westerplatte. Załoga pod dowództwem majora Henryka Sucharskiego liczyła 200 żołnierzy. Początkowo mieli bronić się tylko 12 godzin, aż do przybycia posiłków. Halo? Dzień dobry, proszę pana, potrzebujemy posiłki. Tak, szybko. To jest pilne. Proszę pana, Mała Margarita, Mała Capricciosa. Ulica Kowalskiego 15. Tak, szybko, to jest pilne, potrzebujemy posiłków. Tak, 3 dychy zapłacę, tak. Dziękuję. A bronili się aż 7 dni. To oni dawali Polakom nadzieję. Przez pierwsze 3 dni trwała bitwa graniczna. Niemcy bombardowali miasta. Pomimo bohaterskiej postawy ponosiliśmy porażki. Niemcy porobili nas na przykład pod Mławą, pod Mokrą i w Borach Tucholskich. W obronę ojczyzny angażowali się również harcerze. Przykładowo w Katowicach bronili polskiej wieży spadochronowej. Niestety po 3 dniach wdarli się do Polski. Po 7 dniach padło Westerplatte. Nasi sojusznicy, Francja i Wielka Brytania, co prawda wypowiedziały wojnę naszym zachodnim sąsiadom, ale zaniechali jakichkolwiek działań wojennych. Ograniczyli się tylko do patrolów na niemieckim przedpolu i rozrzucenia żołnierzom Wehrmachtu ulotek zachęcających do zaprzestania agresji. Tak to Polska w beznadziejnej sytuacji pozostała sama. Niemcy coraz szybciej przywłaszczali sobie nasze tereny. W końcu nadszedł dzień 17 września. Tego dnia rano Polska została zaatakowana od wschodu przez Związek Radziecki, ZSRR, albo jak to się mówi ostatnimi czasy, ZSRS. Do większych walk z Rosjanami doszło m.in. pod Szackiem, pod Wytycznem czy podczas obrony Wilna. Jeszcze tego samego dnia wieczorem polskie władze uciekły do Rumunii. Byli wśród nich prezydent Ignacy Mościcki, swoją drogą genialny chemik, i naczelny wódz Edward Śmigły-Rydz. I tego proszę nie mylić z tym ubogim zakonnikiem z Torunia. W Rumunii polskie władze zostały internowane, czyli przechwycone i uwięzione. W zaistniałej sytuacji we Francji powstał nowy polski rząd, który miał kierować wszelkimi działaniami wojennymi. Na jego czele stanął generał Władysław Sikorski. Pod koniec września już praktycznie byliśmy pod okupacją. 28 września Niemcy przedostali się do Warszawy.
W ogóle nasza wojna obronna skończyła się 6 października, chociaż tutaj podaje się różne daty. To 2 października bronił się garnizon na Helu, o którym może wam w najbliższym czasie opowiemy. Kto wie. Polska przegrała swoją kampanię wrześniową, ale co się stało 6 lat później? To powinniście wiedzieć z historii.
Dość.
Dobra, już trochę za dużo tych smutnych informacji jak na jeden odcinek. Tutaj kończymy na dzisiaj. Jak już kompletnie skończą nam się tematy do odcinków, Polska nie zmieni terytorium, nie będziemy mieli nowych miast, ciekawych miast, no to zrobimy wam drugi odcinek o II wojnie światowej. Proszę, zostawcie nam suba i łapki w górę, żeby pojawiło się coraz więcej odcinków, bo na 100 subów robimy kolejny odcinek specjalny. Za kamerą sąsiad. Dzisiaj nie je czekolady, nie wiem, no gruby jest, no najadł się tej czekolady, nie chce mu się wstawać teraz. Wstał sąsiad. No co robi? Dzięki. No. Teraz, no. Możesz iść. W kolejnym odcinku będzie coś o Śląsku, konkretnie o Katowicach. Kto wie, może zahaczymy sobie o inne miasta, na przykład o Chorzów. Kto wie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!